Dzisiaj chciałem omówić z Państwem taką instytucję w upadłości konsumenckiej jak plan spłaty wierzycieli. Wiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że podchodząc do upadłości konsumenckiej często nie wie, że na końcu postępowania jest coś takiego właśnie jak plan spłaty wierzycieli. To jest nic innego jak pewna spłata w jakiejś części, no dzisiaj nieokreślonej, dlatego że sąd decyduje o tym, jaką część ogólnego zadłużenia, które mamy w upadłości konsumenckiej, a są zgłoszone przez wierzycieli, należy spłacić, aby zakończyć to postępowanie i reszta długów, których nie jest w stanie osoba upadła spłacić, będą umorzone z mocy prawa. A więc tak, plan spłaty wierzycieli może być ustanowiony przez sąd od jednego miesiąca do siedmiu lat, do osiemdziesięciu czterech miesięcy. Tutaj mamy do czynienia z dwiema możliwościami. Pierwsza, pierwsza możliwość jest taka, że jeżeli sąd podczas postępowania upadłościowego stwierdzi, że państwa forma zadłużania się, czyli popadnięcia w ten stan niewypłacalności, inaczej mówiąc to, w jaki sposób się państwo zadłużaliście, w tym przypadku sąd stwierdzi, że byliście tak zwanymi uczciwymi dłużnikami, czyli ten dług państwa łączny powstał z przyczyn od was niezależnych. Dług, choroba, często zdarza się też, że nietrafione inwestycje w upadłości, przepraszam, w działalności gospodarczej, to te przesłanki powodują, że sąd może stwierdzić, że mimo wysokich zadłużeń, to stwierdza, że tych przesłanek negatywnych, czyli rażące niedbalstwo czy wina umyślna, nie zachodzą i ustanawia plan spłaty wierzycieli do trzech lat, czyli do, od miesiąca do trzydziestu sześciu miesięcy. Druga opcja jest taka, że w momencie, kiedy sąd stwierdzi, że wasze działanie w, przed ogłoszeniem upadłości, czyli w momencie, kiedy państwo się zadłużaliście, powstało z waszej winy, czyli z rażącego niedbalstwa, a w skrócie mówiąc, rażące niedbalstwo to jest, ono nie jest bliżej określone w, w, w przepisach prawa, ale można powiedzieć, że to jest niezachowanie elementarnych zasad współżycia społecznego czy elementarnych zasad zachowania się w normalnej sytuacji. Podam taki przykład, jeżeli chodzi o rażące niedbalstwo, gdzie dłużnik bardzo Dużo, bardzo często zawiera tak zwane chwilówki. Zdarza się, że taka osoba jest w stanie kilka, kilkanaście takich chwilówek zaciągnąć w jednym dniu. No to oczywiście są ekstremalne sytuacje, ale takie rzeczy się dzieją. No to wówczas, kiedy już taka osoba, dłużnik, zaciągając zobowiązanie wie, że będzie miała problemy z ich spłatą, to wówczas może powstać tak zwane właśnie rażące niedbalstwo. Jeżeli taka sytuacja nastąpi, sąd stwierdzi, że taka sytuacja miała miejsce, no to może zasądzić taki, ustanowić taki plan spłaty wierzycieli na okres od trzydziestu sześciu miesięcy do siedmiu lat. Jak wyglądają spłaty? To oczywiście nie można sądzić, że jeżeli dług opiewa na trzysta tysięcy złotych, no to Państwo spłacie, spłacicie w ramach tego planu trzysta tysięcy złotych. Nie, nic z tych, nic z tych, nic z tych rzeczy. To jest brane pod uwagę w momencie ustalania przez sąd tego planu spłaty. Po pierwsze, Państwa obecne zarobki, Państwa możliwości zarobkowe i Państwa koszty, które ponosicie miesięcznie na swoje utrzymanie czy osób, z którymi zamieszkujecie albo które są na Państwa utrzymaniu. Przykład, jeżeli zarabiacie trzy tysiące złotych, e, oczywiście w momencie, kiedy Państwo pracujecie cały czas w swoim zawodzie, e, macie doświadczenie z kilku lat, czyli jesteście powiedzmy osobami, które pracują w sklepie spożywczym, zarabiacie przykład trzy tysiące złotych netto, czyli na rękę, koszty życia ponosicie na poziomie dwa tysiące siedemset złotych, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że sąd ustanowi plan spłaty na poziomie trzystu złotych. Natomiast jest tutaj pewne ryzyko dla osób, które podchodząc do upadłości zmieniają swoją umowę na najniższą, na tak zwaną najniższą krajową, czyli dzisiaj jest w granicach to dwa tysiące czterysta złotych netto. Tutaj podam taki klasyczny przykład, gdzie sądy mają coraz większe wątpliwości i przyjmują w zarobkach upadłych, czyli osób zadłużonych, tak zwaną medianę wynagrodzenia. Otóż takim przykładem jest transport. Jeżeli jest osoba, która pracuje w, jako kierowca z uprawnieniami C plus E, czyli z naczepą, tak zwane tiry, i wiemy o tym, czy można też wyczytać z mediany wynagrodzeń, że taki kierowca w, powiedzmy w transporcie międzynarodowym zarabia około sześciu do siedmiu tysięcy złotych, a na umowie o pracę ma najniższą krajową, czyli około dwa tysiące czterysta złotych netto, to sąd może nie dać wiary i stwierdzić, czy założyć, że w waszym, w przypadku takiej osoby powinien zarabiać czy starać się o pracę z zarobkami wyższymi niż obecnie i może przyjąć, że w normalnych okolicznościach zarabiałby kwotę nie dwa tysiące czterysta, a sześć czy siedem czy osiem tysięcy złotych i ten plan może ustanowić na nieco wyższy. Także reasumując, ten plan spłaty wierzycieli jest planem, który nie spłaca, czyli nie zaspokaja, nie zaspokaja wszystkich, wszystkich długów, jakie Państwo posiadacie, ale tylko bierze pod uwagę te zobowiązania, wierzytelności, które po pierwsze zostały zgłoszone do syndyka w ramach postępowania upadłościowego, czyli jeżeli mamy trzydziestu wierzycieli, które zgłaszamy do upadłości, a zgłoszą się do postępowania tylko pięciu wierzycieli i podadzą swoje kwoty, które Państwo jesteście im winni, to w postępowaniu upadłościowym uczestniczy tylko ta piątka. A jeżeli w całym postęp, w całym ogólnym długu Państwo macie te, taki przykład, który podałem, trzysta tysięcy złotych, na tych trzydziestu wierzycieli, zgłosi się pięciu wierzycieli z łączną kwotą wierzytelności na poziomie stu tysięcy, czyli plan spłaty będzie brany pod uwagę w ramach tych stu tysięcy, ale to nie znaczy, że te sto tysięcy Państwo spłacicie. No bo jeżeli sąd stwierdzi, że stać Państwa na miesięczną spłatę na poziomie trzystu złotych i nie stwierdził rażącego niedbalstwa, czyli określił ten plan spłaty na poziomie trzech lat, czyli trzydziestu sześciu miesięcy, no to prosto licząc spłacicie około, mniej więcej około dziesięć tysięcy, ponad dziesięć tysięcy, niewiele ponad dziesięć tysięcy. I sprawa się zamyka, kolokwialnie mówiąc, i, i jeżeli wykonacie ten plan spłaty, to reszta zobowiązań z mocy prawa będzie umorzona. To na tyle. Mam nadzieję, że Państwu chociaż trochę wyjaśniłem, na czym polega plan spłaty wierzycieli. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania dotyczące planu spłaty wierzycieli, jakieś pytania dotyczące postępowania upadłościowego dotyczącego konsumentów, tak zwanej upadłości konsumenckiej, zapraszam Państwa do kontaktu poprzez adres e-mail kamil kropka perlik małpa kancelaria libero kropka p l. Znajdziecie Państwo oczywiście w opisie dane kontaktowe do mnie, jak również pod numerem telefonu. Możecie Państwo zadawać pytania pod tym filmem. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, naciśnięcia dzwonka, żebyście Państwo byli na bieżąco z materiałami. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w następnym filmie. Kamil Perlik, do widzenia.